Moneta Srebrny Liść Klonowy jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych numizmatów na świecie. Jej historia sięga roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego, kiedy to została wprowadzona do obiegu przez kanadyjską Mennicę Królewską, jedną z najbardziej renomowanych mennic na świecie. Dziś chciałbym Państwu pokazać srebrny liść klonowy na pięciouncjowej monecie pokrytej czarnym rodem, metalem szlachetnym znacznie cenniejszym od złota oraz platyny. Emisja wybita w srebrze próby dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć na tysiąc w najwyższej jakości menniczej. Jej światowa limitacja wynosi dwa tysiące egzemplarzy. Rewers przedstawia wygrawerowany, lśniący liść klonu, który symbolizuje Kanadę. Autorką projektu jest Donna Kriekle. Jej inicjały znajdują się po prawej stronie liścia. W otoku widnieje nazwa emitenta, Kanada, oraz rok emisji dwa tysiące dwudziesty czwarty. Awers przedstawia wizerunek królowej Elżbiety drugiej autorstwa Susanny Blunt. Obok popiersia umieszczono lata panowania tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa do dwa tysiące dwudziestego drugiego. W otoku znajduje się nominał monety pięćdziesiąt dolarów oraz napis Elżbieta z Bożej Łaski Królowa. W tle widnieją laserowo wygrawerowane wzory wielu małych liści klonu. Moneta po obu stronach pokryta jest czarnym rodem, dzięki temu jest odporna na zarysowania i zyskuje ciekawy wygląd. Rod nakładany jest za pomocą metody galwanizowania. To sprawia, że produkt nie zmienia swoich proporcji, a jedynie poprawie ulega jego wygląd bez zmiany grubości czy masy. Dystrybutorem monety jest Skarbnica Narodowa. Serdecznie zapraszamy do kontaktu.